Dzisiaj do Warszawy przyjechała kuzynka mojej dziewczyny. Kazała mi ją iść odebrać, więc let's go! Dobra, widzę, że jest już na miejscu. Hej DŻESA, to ja, Kamil.
No w końcu. Już myślałam, że się nie doczekam normalnie. Bo jakiego Rottweilera masz ze sobą? Ty, ale Oliwia to sam wymuskanego takiego chłoptasia wzięła. Nie spodziewałam się, nie?
Eee, okej. Oliwia kazała mi się tobą zająć, więc co, na wspólny spacer po parku?
Tutaj?
No tak, za tobą od razu.
W sumie nie mam co robić, nie? To się chętnie przejdę, tylko szybko, bo mnie pędzi na dwójeczkę, nie? Nie lubię czekać.
Co jest grane?
Powiem ci, że te zasady w Warszawie to mnie przerażają, nie? Tutaj zielone przechodzisz, czerwone stoisz, to nie lubię tak się podporządkowywać, nie?
Dlaczego?
Na moich zasadach musi być. Matko Święta, tłumy jak do monopolowego normalnie w Grudziądzu u mnie.
<laughs> DŻESA, chodź. Pokażę ci, jakie mamy atrakcje tutaj w Warszawie, w naszym parku.
A co to za atrakcja? Normalnie na wsi też mam taką słomę.
Nie, spójrz tutaj. Co to za wzory piękne.
Ty patrz normalnie, wagina. Wagina.
<laughs> A spójrz tam dalej, po prawo.
A ty człowieku, ty myślisz, że mnie tym zaskoczysz, że myślisz, że ja pipki nie widziałam? Myślisz, że gdzie ja się urodziłam pod kamieniem, nie? Że ty mi waginę na drewnie pokazujesz? Przecież mogę w gacie zajrzeć i też zobaczę waginę.
Dobra, nie, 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 takich rzeczy nie robimy.
No.
Dobra, idziemy dalej.
Ale mnie to, wiesz, to zaskakuje, że to niby taki nowoczesny świat, nie? A ludzie tak prymitywnie się zachowują. Kiełbachę na kija i pod ogień, normalnie, jak wiesz, przed naszą erą.
No grilla robią.
Grilla nie strilla, nie? Ja nie wiem, w ogóle ty mi jakąś różankę pokazujesz, że w ogóle trzy czwarte słów nie rozumiem. Róża to róża, kwiat to kwiat. Badyl jak badyl, nie? Tutaj anioł stróż raj, ja nie wiem. Ja, ty mi sugerujesz, że ja wierząca nie jestem, normalnie w Jezuska wierzę, także o!
DŻESA, ty się tak przy ludziach zachowujesz?
A ty się ludźmi przejmujesz, normalnie teraz są, za sto lat ich nie ma, w piachu tutaj pod tobą będą leżeć, to nie ma czym się przejmować, nie?
Boże.
Nie, no ty mnie po prostu przyszedłeś tutaj przyprowadzić, żeby mnie poirytować. Widzę tutaj niewidzialna wystawa, a w czwartej klasie podstawówki nie oddałam pani na plastykę pracy, to pizdę dostałam normalnie, wstawiła mi. I co? Potem zagrożenie jedno drugie, szmata jedna druga, nie?
I co, nie zdałaś?
Zdałam.
O.
Braciszek, mój braciak przyszedł normalnie i obraz namalował. Na twarzy, nie?
No ale spójrz, to jest piękne. Nie jesteś sam. Czy ziemia istniałaby bez słońca?
Umiem czytać, nie? Michael Jackson normalnie tutaj wypromował tę piosenkę. Zaśpiewał You are not alone. I am here with you, nie? No i tutaj to ja się czuję normalnie jak w domu. Zobacz, to jest prawdziwa sztuka. Normalnie ludzie z mojej dzielni pewnie to malowali, a nie jakieś niewidzialne wystawy mi tutaj pokazujesz. Zobacz, to jest sztuka, normalnie namalować coś takiego.
Co? A, <laughs> chodzi o... Zobacz, jak pięknie się odbijamy.
No świetnie się odbijamy, tylko na swoją facjatę patrzysz, nie? Bo ty jesteś modniś.
Boże.
Ale coś ważniejszego w życiu niż wygląd. Liczy się wnętrze człowieka, tak mi mówili na Kamczatce w Grochowie, nie? Jak siedziałam. Za rozbój mały, nie?
DŻESA, ty nie widzisz, że ludzie się ciebie boją?
No a co mnie to obchodzi? Trzeba znać normalnie łańcuch przyrodniczy. Akurat na biologii uważałam i wiem, kto jest nad kim, nie? Może na plastyce nie uważałam, miałam pizdę z plastyki, ale z biologii to dokładnie wiem, kto tu rządzi. No, oczywiście, koncepcja dobra, można by rzec. Niby dla ptaków, a, a wody brak, nie? I co niby?
No,
Tutaj ten, takie ściemnianie po prostu, że pomagamy zwierzynie. Ja wiem, jak się pomaga zwierzynie, na pewno nie w ten sposób.
to akurat prawda.
No. Oni myślą, że tutaj bambuko mnie zrobią, a nie jestem palcem robiona, jak to wszyscy myślą, że co, że z Grudziądza. No wiesz co, po prostu tyle lat odsiadki pracy społeczne mnie nauczyły, że po prostu wiesz co, jeżeli ja tego teraz nie zrobię, to biedne więźniarki z Kamczatki, z Grochowa będą musiały po mnie poprawiać, nie? A po prostu trzoda bydło żyje w tej Warszawie, z tego co ja widzę. W Grudziądzu to by takie coś nie przeszło moich chłopaków. Nie no, patrzcie ludzie, no jaki kraj, takie Hollywood normalnie, gdzieś ty mnie zabrał w jakąś podróbę po prostu tego U S A całego.
Przecież piękny napis, no co ty chcesz?
No, brudno, widać jak brudno, przed chwilą sprzątałam.
<laughs>
No nie wiem, co ty oczekujesz, żebym ja powiedziała na temat tego czegoś, no leży po prostu gotowa do aktu, ale tak naprawdę ja nie wiem, zastanawiam się, czy to bezpieczne jest, wiesz, że tak cała goła bez S P F, a łatwo czerniaka się nabawić, żeby nie było, jestem ku-, kuzynką hipochondryczki, no to ja wiem po prostu, co to są za choroby.
Spójrz, to jest Sylwia.
Sylwia, nie Sylwia, Sylwia się bardzo nieodpowiedzialnie zachowuje. Ja zaznaczam, że to jest miejsce publiczne, ja nie wiem, czy tutaj ludziom to nie przeszkadza, nie? A podobno to ja tutaj nie dorastam do społeczeństwa i zasad, zasad, zasad norm panujących tutaj.
DŻESA, co się dzieje?
No ty sobie ze mnie po prostu jakieś jaja tutaj urządzasz, zabierasz mnie do parku, żeby nagrywać TikToki, a ja tutaj widzę, że po prostu ten park to jest antytiktokowy.
Ale dlaczego? No zobacz, ile tutaj tych atrakcji.
No właśnie, atrakcje i co? A znasz tą piosenkę z TikToka? Kici, kici, tu kocica i mała diablica, a tu co? Anielica po prostu, wszystko przeciw, opozycja, że tak powiem, się zebrała tutaj. To jak ja mam tworzyć sztukę, jak tutaj wszystko przeciwko mnie jest, nie? Potem będzie, że ja łamię zasady parku, jak tutaj anioł jest, a ja od diablicy, nie? Nie rozumiem po prostu zamysłu twego.
Ja ciebie nie rozumiem, DŻESA.
A to wiesz, to ciężko mnie zrozumieć, bo to ciężko nadążyć za moim poziomem, nie? Jak jesteś spowolniony, to nie moja wina. Się doszkól trochę, doedukuj.
Dobra.
Dobry.
DŻESA, a tutaj możemy sobie zdjęcie zrobić, patrz.
No a to ty chyba jeszcze bardziej chcesz pokazać poziom swojego zerowego I Q normalnie. Normalny jesteś, wstawisz fotę taką, że z drabiną, jakby ta drabina jeszcze dokądś prowadziła, a tu z ziemi do ziemi normalnie nic ten.
Ale to nie jest drabina, to jest brama do raju, zobacz.
No, to gdzie ten raj tutaj? Wszędzie nasrane, te psy srają, ludzie nie sprzątają, po prostu ty chociaż po tym pimpku sprzątasz swoim, nie? To chociaż w tym klasy pokazujesz, bo tak to ja tutaj nie widzę klasy.
Dobra, to nie.
DŻESA, częstuj się.
A co to jest?
Kolka.
Z czym do ludzi w ogóle? Ja myślałam, że jak my na piknik idziemy, to oczywistą oczywistością jest to, że ty mi z brobcem tutaj wystartujesz. Ja wiesz co, o suchym pysku nie będę siedzieć, nie?
Jesteśmy w miejscu publicznym, tu się pije kolkę.
Na miejscu publicznym brobca nie można, u mnie na Grudziądzu normalnie się żerowało takie rzeczy. Chodź, Pimpek, ty mnie rozumiesz jako jedyny. No, Pimpek też by zamoczył pyska w czymś.
DŻESA, co ty taka niezadowolona? Fajny piknik mamy, ciperki, ładne widoczki, piękny park. A ty taką...
Ale co ty, co ty myślisz, że ja niezadowolona jestem od razu, bo nic nie mówię? Może ja po prostu, wiesz, co kontempluję nad naturą po prostu przyrodniczą.
Nie, masz taką... Taką minę masz, jakbyś, nie wiem, chciała kogoś pobić.
Ale co ty też za pięknej twarzy nie masz, a ja ci nie wypominam, że masz jakąś minę, nie?
Ej!
Twarzy nie zmienisz.
DŻESA, nie możesz być taka niemiła.
Ja nie jestem niemiła, tylko jestem do bólu szczera. Dlatego mnie lubią po prostu na mojej dzielni, bo ja zawsze powiem prosto w mordę, co myślę, a nie, że oszukuję tak jak na tych wszystkich e, platformach społecznościowych, dlatego ja po prostu nie mam nigdzie kanału swojego, nie?
Dobra, to podoba ci się czy nie?
Jest jak jest. It is what it is. No, kochaniutki, tutaj wiesz co, syf sprzątamy, bo wszystkim szanujemy zieleń. Przeproś zieleń za to, że siedziałeś dupskiem tutaj, na trawie. Pimpek pomaga. No.
Radzimy sobie doskonale.
Powiem wam, moi drodzy, że ja się trochę wkręciłam w ten influencing normalnie. Tutaj słyszałam, że jakiś kanał zakładamy normalnie, gwiazdą będę. Mam nadzieję, że ja z tego jakiś zarobek zobaczę, bo ja po prostu zgody nie wyrażam na to, że będzie wykorzystany mój piękny wizerunek na cele charytatywne, że tak powiem. Znaczy charytatywnie to ja zawsze chętnie popracuję, ale wiecie, jak mam do odsiadki, nie, to prace społeczne zrobię, ale tak, żeby ktoś na moim wizerunku zarabiał tak jak ten, e, wiecie, pięknisz, to ja sobie nie pozwolę, nie? W kaszę dmuchać, no. Do zobaczenia. Czekajcie na kolejne filmy ze mną, nie?
Dobra, DŻESA,